Przygoda Milusia. Zanim jednak przejdę do tej bardzo ciekawej opowieści, bardzo Was proszę o polubienie filmu i zasubskrybowanie mojego kanału. Czy znacie Milusia? Miluś to bardzo miłe stworzonko, a dokładnie jest to kotek. Miluś jest jeszcze małym kotkiem. Ma piękne zielone kocie oczka, mięciutkie futerko i jest cały, calutki czarny, z wyjątkiem końca ogonka. Ten koniuszek jest bialutki jak mleko. Miluś bardzo lubi mleko, więc jest dumny ze swojego ogonka. Każdego dnia po śniadaniu kotek siada na dywaniku blisko kaloryfera, zamyka oczy, zawija ogonek wokół łapek i mruczy. Mruczy z radości, bo siedzi w cieplutkim domu. Ma zapewnione jedzenie i pieszczoty swojej właścicielki i nie musi nigdzie chodzić. Bo Miluś, w przeciwieństwie do innych kotów, nie lubi chadzać własnymi ścieżkami, nie lubi włóczyć się ani męczyć. On lubi sobie tak siedzieć w spokoju, cieple i marzyć. Marzyć, że jest najwspanialszym kotem na świecie. Pewnego deszczowego poranka Miluś jak zwykle usiadł na swoim ulubionym miejscu przy kaloryferze. Owinął ogonek wokół łapek i zamknął oczka. I zaczął mruczeć po kociemu. Cieszył się, że nie musi nigdzie wychodzić. Siedział tak sobie i mruczał, i marzył, aż nagle coś mu kazało otworzyć oczy. To jakiś hałas przeszkodził w snuciu marzeń. Kotek wstał, przeciągnął się, podszedł do drzwi, pchnął je łapką i wyszedł przed dom zobaczyć, co to za dźwięki. Spojrzał przed siebie i zamarł. Nie zobaczył swojego podwórka, ulicy i jadących samochodów. Ujrzał za to drzewa, mnóstwo drzew, wielki las. Obrócił się szybko, żeby wrócić do domu i do swoich marzeń, ale tam nie było już drzwi. Tylko rosły ogromne drzewa. Las był wszędzie dookoła. Co się dzieje? Zastanawiał się Miluś, który był coraz bardziej przestraszony. Gdzie ja jestem? Gdzie jest mój dom i moja pani? Rozglądał się, ale widział tylko drzewa. Nagle dziwny hałas, który go wcześniej wyciągnął z domu, powtórzył się. Kotek z braku innych pomysłów postanowił iść w stronę, z której dobiegały dźwięki. Ruszył, stawiając ostrożnie łapki. Jakiś czas później, gdy myślał, że już nigdzie nie dojdzie, dotarł na polanę. Na polanie stał domek, a przed nim siedział krasnoludek. Miluś nigdy jeszcze nie widział krasnoludka, bo przecież one istnieją tylko w bajkach, prawda?
A ten krasnoludek grał na wielkiej trąbce. Chociaż grał to niewłaściwe słowo. Dźwięki, które się z instrumentu wydobywały, nie były wcale ładne ani miłe dla ucha. Krasnoludek strasznie fałszował i w dodatku nic sobie z tego nie robił. Kotek próbował zakryć uszka łapkami, ale nic to nie dawało. Nagle krasnoludek przerwał. Spojrzał na Milusia, odłożył trąbkę i powiedział: Czekałem na ciebie. Na mnie? Zdziwił się kotek. Przecież się nie znamy. Ja cię znam, bo tylko ty możesz nam pomóc. Ja? Ja jestem maleńki i chcę do domu. Wrócisz do domu, gdy tylko nam pomożesz. Bez ciebie wszyscy będziemy zgubieni. Cały ten las będzie inny, stanie się strasznym miejscem. Posłuchaj. Mieszka w tym lesie czarownica, która poszukuje czarnego kota, żeby dzięki niemu udały się jej czary. Jeśli tak się stanie, to będzie katastrofa. Czarownica chce zmienić mieszkańców lasu w potwory, które będą jej służyły i porywały dla niej dzieci. Jeśli nie znajdzie czarnego kota, to jej się nie uda. Jeśli jednak znajdzie... Krasnoludek pokręcił głową ze smutkiem. Ale ja jestem czarny, więc... Zaczął kotek, ale krasnoludek mu przerwał. Nie cały. Masz biały koniec ogonka. Jeśli czarownica do czarów użyje kota, który nie jest całkowicie czarny, czar się nie uda i wiedźma zniknie. Gdy do niej pójdziesz, to wybierze ciebie i las będzie uratowany. Boję się czarownicy. Poza tym ona zobaczy biały koniuszek mojego ogonka. Nie bój się, nic ci nie zrobi, a ogonka nie zobaczy, bo samą końcówkę zamoczysz w czarnej farbie. Uratuj nas, proszę. Miluś chwilę myślał o tym wszystkim i w końcu skinął łebkiem na zgodę. Uradowany krasnoludek przyniósł z domu czarną farbę i kotek zamoczył w niej koniec ogona. Poczekali chwilę, by farba wyschła i ruszyli do domu czarownicy. Szli i szli, a las gęstniał coraz bardziej. Gdy zapadł zmierzch i w lesie zrobiło się tak ciemno, że prawie nic nie było widać, krasnoludek zatrzymał się i powiedział: Tutaj musimy się rozstać. Niedaleko jest domek czarownicy i nie chcę, by mnie zobaczyła, bo wtedy mogłaby nabrać podejrzeń i stać się ostrożna. Bądź dzielny i pamiętaj, że wygrywając z czarownicą uratujesz las i jego mieszkańców. I wiele dzieci, które czarownica by porwała. Usiądź teraz pod drzewem, policz do dziesięciu i zacznij miauczeć. Ona na pewno cię usłyszy.
Kotek chciał coś powiedzieć, ale krasnoludek już zniknął. Usiadł więc pod drzewem i miauczał rozpaczliwie. Nie minęło wiele czasu, gdy usłyszał niedaleko skrzeczący głos.
Hej, kici, kici, gdzie jesteś, kiciusiu? O, tu cię mam. No proszę, czarny kot.
Czarownica złapała Milusia i ruszyła do swojej chatki. Kiedy już tam doszli, posadziła kota na stole i zaczęła go uważnie oglądać. Chyba była zadowolona z wyniku oględzin, bo zatarła ręce i poszła po kociołek. Wzięła go, postawiła na stole obok kotka, przyniosła różne buteleczki i słoiczki. Wsypała do kociołka zioła, wlała jakieś ciecze i zaczęła mieszać. Mieszając, powtarzała magiczną formułę.
Pień się, pień, w potwora się zmień. Co żyje w lesie, niech dar przyniesie.
Po tych słowach czarownica złapała kota i chciała zanurzyć go w kociołku. Gdy tylko ciało Milusia dotknęło mikstury, coś błysnęło, huknęło i wybuchło. Przerażony kotek zamknął oczy i zakrył łepek łapkami. Po chwili zrobiło się cicho. Miluś otworzył oczy i rozejrzał się. W miejscu, gdzie stała chatka czarownicy, był teraz wielki, głęboki dół, a w samym jego środku on, samiuteńki. Jesteś tam? Usłyszał głos z góry. To wołał krasnoludek. Tak, pomóż mi! Krzyknął kotek. Zaraz cię wyciągnę. Bardzo nam pomogłeś. Dziękujemy z całego serca. Jesteś najwspanialszym kotem na świecie. A teraz łap! Krasnoludek rzucił kotkowi linę. Miluś zaczął się po niej wspinać, choć nie było łatwo. W końcu wydostał się z dołu i był w swoim domu, przy swoim kaloryferze. Cała ta przygoda była tylko snem? Zapytał sam siebie. Nie wiedział, jaka była prawda, jednak od tej pory polubił wychodzenie z domu, bo kto wie, może znów ktoś będzie potrzebował pomocy, może za drzwiami znów czeka jakaś przygoda.